Dziś dostałem takiego maila. YouTube wprowadza nową funkcjonalność i w związku z nią to właśnie na ciebie będzie czekać nowe zadanie. YouTube wymyślił sobie eksperyment, w którym testuje wpływ subskrybentów na rozreklamowanie kanału ich ulubionego twórcy, co ma przełożyć się na większe zasięgi. Z tego co rozumiem, chodzi o to, że jak klikniecie łapkę w górę, to pojawi się potem zupełnie nowa opcja na ekranie i będziecie mogli kliknąć łapkę drugi raz, co już wpłynie na jakieś podbicie filmu. Nie do końca rozumiem, o co chodzi, bo YouTube tłumaczy to w jakiś posrany sposób, informując o liście rankingowej, jakichś profitach dla twórców mniejszych, którzy mają łapać więcej punktów i tak dalej. Nie kumam tego dokładnie i jeśli mam być szczery, to uważam, że eksperymentalne funkcje zakończą swój żywot równie szybko, jak się pojawiły. Uważam również, że w przypadku mojego kanału efekt będzie odwrotny do zamierzonego. To znaczy fani innych kanałów faktycznie pomogą swojemu twórcy, a fani mojego kanału jeszcze bardziej mnie pogrążą. Ponieważ nie jest żadną tajemnicą, że moi subskrybenci mają na mnie totalnie wyjebane i za dekady mojej twórczości mógłbym tylko na palcach obu rąk policzyć ludzi, od których faktycznie otrzymałem jakieś wsparcie. No dobra, tu na ekranie widzicie treści maila tej nowej funkcji YouTube'a wprowadzonej dzisiaj. Chodzi o to, że od dziś możecie podbijać moje filmy, ale można to zrobić przy filmie nie starszych niż tydzień od publikacji. W tej chwili wyłącznie shorty mam nie starsze niż siedem dni, więc idźcie do shorta z patoniusami i kliknijcie łapkę w górę. Powiedzcie mi, czy pojawiła się wam opcja podbicia materiału. Być może YouTube wprowadził tę funkcję nie do shortów, tylko filmów zwykłych, ale ja tego nie wiem. Informuję o tym, czego właśnie się dowiedziałem. Proszę przejść do ostatniego shorta o nazwie Patoniusy i spróbować, czy widnieje tam funkcja podbicia po wciśnięciu łapki w górę. Napiszcie mi potem w komentarzu, jak to wygląda. Dzięki.